Kolorowe korowody, orkiestry, elfy królowej i sama jej wysokość. W tak bajkowej scenerii Barlinek po raz kolejny obchodził swoje święto. Zgodnie z tradycją mieszkańcy pożegnali dotychczasową i przywitali nową królową Puszczy Barlineckiej.
Trud mojej niezwykłej wędrówki dobiega końca. Był to rok pełen bogatych przeżyć, nowych doświadczeń i obowiązków wynikających z tytułu pełnienia zaszczytnej funkcji Królowej Puszczy Barlineckiej. Dla Barlinka i jego mieszkańców to był szczególny czas. Czas obchodów 730-lecia naszego miasta. Starałam się być królową godną tak wspaniałego miasta i tak wspaniałych mieszkańców.
Przed nową królową trudne, ale i szczytne zadanie. Ta przyrzekła jednak przed swoim ludem przykładnie i sumiennie wypełniać swoje obowiązki.
Plany zostaną troszkę odsunięte na drugi bok, ponieważ teraz przede wszystkim moje zadania to promowanie Barlinka, więc troszkę czasu będę musiała na to poświęcić. A plany to przede wszystkim skończenie szkoły, ponieważ studiuję na administracji europejskiej na trzecim roku i chciałabym to skończyć. I oczywiście też praca, także czasu będzie troszkę mniej.
Wybory królowej to nie jedyne atrakcje świętojanek. Wiele działo się na scenie, obok sceny i na plaży.
To jest nasza tradycja, że oprócz królowej nasze dni nazywają się Barlineckie Świętojanki, dlatego że chcemy przypominać tradycje słowiańskie związane z przyjściem lata, więc przesileniem wiosenno-letnim. I zaraz po koncercie dobrego zespołu wszyscy przejdziemy na naszą zabytkową plażę miejską, a tam nasz zespół Wiatrak jak co roku przedstawi wspaniałe na pewno widowisko, bo też go jeszcze nie znam, widowisko i muzyczne, gdzie dużo jest świateł, ognia, tańców, muzyki i wiem, że zawsze się wszystkim to podoba. A na koniec tego dnia będą sztuczne ognie.
Bardzo się podoba. Na razie jest początek, także zobaczymy, co będzie dalej.
Bardzo dobrze. Myślę, że wieczorem będzie jeszcze lepiej, ale póki co jest dobrze.
A pani jak się podoba program?
<laughs>
No, tamtego roku było lepiej. Mogę tak powiedzieć. Ale nie jest źle.
Ciekawie jest, dopiero się rozpoczyna wszystko.
Bardzo ładnie, fajnie. Zapowiada się ciekawie.
Żeby pogoda, cieplej żeby było. To będzie wszystko dobrze.
Program sobotnich obchodów Święta Barlinka bogaty był w atrakcje muzyczne. Na scenie pojawił się m.in. zespół Demono i grupa operacyjna. Na plaży natomiast odbyło się imponujące widowisko sobótkowe i pokaz sztucznych ogni.